Cześć Mirek, co byś wybrał? Citroen C5, Laguna 3, Vectra C. Budżet 15 klocków. No, to słuchaj ta. 15 klocków to sporo jak na Vectrę, bo masz prawie 300 ofert. Celuj w Super Diesla 1.9 CDTI 120 kunia. Ma 8-zaworową głowicę i jest ciut lepszy niż 150 koni, który ma 16. Na pewno unikaj 2.2 w benzynie, bo jest słaba. Jak trafisz na 2.0 turbo, to mega. Vectra GTS wygląda najlepiej, ale kombi jest najbardziej pakowny, bo ma największy rozstaw osi. Citroen C5 ma genialnego diesla 2.0 HDI w wielu mocach i możesz trafić cytrynę na pełnym tłuszczu wraz z hydropneumatyką. Ale w tym budżecie szukaj klasycznego zawiasu, bo hydro może być wychechłane. Z benzyn możesz celować w 2.0, które lata na gaziutku. C5 da się ogarnąć serwisowo bez demolowania portfela. Laguna 3. Ło panie. Laguna ma dobre silniki. No może poza 1.5, ale ich praktycznie nie ma. 2.0 turbo będzie najlepsza, ale nie w tym budżecie. Więc szukaj wolnosącej benzyny dwulitrowej lub diesla. Wiadomo, że benzyna będzie mniej awaryjna, bo 17-letni diesel może mieć już klapnięty osprzęt, sprzęgło i dwumasę. Co ja bym wybrał? Jak nie zależy Ci na nowoczesności, to brałbym Vectrę, bo każdy mechanik ją ogarnie, a klamoty są dość tanie. Jeśli nie Vectra, to Laguna, bo jest lekko lepsza od C5, ale w sumie każda z tych fur może być. I jak nie wiesz, którą wybrać, to szukaj w najlepszym stanie.
Jak myślisz o zakupie auta, to sprawdź mój poradnik. Dzięki niemu już z poziomu ogłoszenia odrzucisz 80% mirasów, a auto na miejscu sprawdzisz jak profesjonalista. Link masz w profilu, przypięty do filmiku lub w komentarzu.
Dzięki i zdrówka!